Witam Was z miłością, radością i wdzięcznością w ogólnym horoskopie na rok 2024. Numerologicznie jest to rok 8, który odpowiada i wzmacnia nasze zdolności zarządzania, nasze zdolności logistyczne, który lubi duże prezenty, ale takie na pokaz. W tym roku będzie się ujawniało to, że nie będziemy lubić wydawać swoich pieniędzy, więc zwróćmy uwagę, żeby nie popełniać żadnych defraudacji, żeby nie wydawać więcej niż mamy, aby nasze przychody były zrównoważone do naszych rozchodów. To jest rok, który też mocno mówi o naszym żołądku. Rok numerologiczny 8 mówi: zwróć uwagę na żołądek. W tym roku będą nam się uaktywniały mocne talenty, między innymi czy to do sztuk walki, czy to do broni, czy tak jak wspomniałam wcześniej, do logistyki. Różne zmysły będą się nam aktywować bardzo mocno, ale szczególnie samoobrona pod każdym względem. Tutaj też będzie się nam pokazał bardzo mocno duchowość, dążenie takiej do równowagi duchowej, do pełnej harmonii, ponieważ ósemka, kiedy ją obrócimy, tworzy znak nieskończoności, który mówi: dążymy do pełnej równowagi, do pełnej równości, co jest bardzo ważne. W tym roku bardzo ważny jest ruch fizyczny, gimnastyka, ćwiczenia, sporty. Już od pierwszych dni nowego roku jak najbardziej są tutaj zalecane, bo to poprawi naszą odporność nie tylko fizyczną, ale także psychiczną, co wzmocni nas w radzeniu sobie ze stresem. Przy ósemkach dosyć często spotykamy się z energią nerwowości, stresów i zachwiania emocjonalnego. Bardzo ważne jest, abyśmy tutaj pojmowali wszystko przez świadomość i równowagę, czyli wszystko to, co usłyszymy, zobaczymy lub poczujemy, sprawdźmy, czy to jest dla nas w równowadze, czy z tym rezonujemy, czy się z tym zgadzamy. Runy patronujące w przyszłym roku będą runa Kenaz, Perdro i Fehu.
Mówią nam o tym, otwórz się. Otwórz się na wszystko, co spotka Cię w 2024 roku. Czy to w miłości, w zdrowiu, w pieniądzach, w każdej sferze życia. Nasłuchuj, ucz się. To są też runy, które mówią o wygranych, o dużo spływających do nas informacji na różne tematy, ale też o zasianiu ziarna, które przyniesie nam obfitość. Runa Fehu jest pierwszą runą Futarku, która mówi: zaczynasz. Zaczynasz od obfitości, ale żeby ona przyszła, żeby mogła się zaistnieć w życiu, trzeba ją zasiać i pielęgnować, jak ziarno rzucone do ziemi. Więc otwórz się na swoje możliwości, słuchaj, jakie informacje i możliwości przyniesie Ci ten rok, a pięknie w finansach się to zobrazuje. Co ten rok przyniesie nam? Zaczniemy od uczuć w miłości. Jaki będzie w miłości? Zobaczmy sobie. Troszkę będę musiała przesunąć, aby było widać wszystko to, co chcę tutaj położyć. W miłości, w uczuciach mamy tak. Przede wszystkim tutaj u wielu będzie podpisywanie dokumentów. Dokumentów, czyli zawieranie związków małżeńskich. To jest taki pełny aspekt tego roku, ale także zwrócić uwagę, czy w związkach jest równowaga, czy jest uczciwość, czy wszystko widzimy tak, jak powinniśmy dostrzegać, ponieważ u wielu okaże się, że jesteśmy wykorzystywani, dosłownie wykorzystywani w związku przez partnera czy partnerkę, męża, żonę, nie ma znaczenia, ponieważ nie chcemy widzieć, bo jak to? Mój mąż, moja żona, mój partner, moja partnerka? Nie, no oni by mi tego nie zrobili. Tutaj warto jest, tak jak podpowiadają nam też runy i sam rok, zwróć uwagę na równowagę, czy wszystko widzisz. Jeżeli czegoś nie rozumiesz, dopytaj. Tutaj rok będzie szczególnie intensywny dla kobiet, które będą miały dosyć zmienność zdania w związkach, będzie raz się zgodzi, raz odmówi i taka chwiejność, ale też duże możliwości dla par. Ogromne możliwości dla wspólnego rozwoju związków.
Związki przede wszystkim tutaj zaleca się rozmowy, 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 rozmowy. One tak naprawdę budują resztę. Niedopowiedziane sprawy budują nam tajemnice, a tajemnice powodują to, że powstaje kryzys w naszych relacjach, a my dążymy do równowagi i stabilizacji. Piękny rok dla związków, a szczególnie początek, bo tutaj wielu się pokazuje zawierania związków małżeńskiego, pisanie dokładnie. Teraz zrobimy zdrowie. Co w zdrowiu w 2024? W zdrowiu. W zdrowiu tutaj, tak jak wspominałam wcześniej, która samo numerologicznie mówiła, zwróć uwagę na żołądek, ale także na ćwiczenia, które powodują, że trzeba tutaj zwrócić równowagę. Trzeba zwrócić uwagę na nerwowość, ponieważ dużo działania tworzy dużo nerwowości. Potrzebny będzie wypoczynek, bo rok będzie intensywny ze względu na pracę, a więc automatu trzeba będzie też odpocząć. Będzie też intensywny dla wielu relacji, związków. U niektórych dobra nowina, ponieważ pokazują się, że inwestycją w zdrowie będzie też poczęcie dziecka. Więc te pary, które miały do tej pory jakby tutaj trudności i leczyły się, aby zajść w ciążę, w tym roku jak najbardziej jest to możliwe. Dalej jest ruch, dalej działanie, ale też i wypoczynek. Piękne. Jeżeli chodzi o zdrowie, ćwiczyć, ruszać się, zadbać o nerwy, o żołądek i wypoczynek, a przyniesie nam to pełną równowagę, a o to w tym roku 2024 nam chodzi. Co będzie, jeśli chodzi o finanse? Co nowy rok 2024 nam przyniesie w finansach?
Jeżeli chodzi o finanse, to początek roku pokazuje się z ogromnymi możliwościami, z dużym potencjałem na dobre pieniądze, na dobre dochody, ale zwróćcie uwagę, że koło marca, kwietnia może przyjść strata. Strata finansów i to dosyć poważna, która mocno nas dotknie, której się nie spodziewamy w żadnym aspekcie. Zwróćcie proszę uwagę, czy wszystko, co robicie, jest zgodnie z prawem, bo tutaj bardzo mocno się pokazuje, że ktoś może zostać oszukany, stąd ta strata przez podpisanie niewłaściwej umowy, podpisanie niewłaściwego aneksu lub obiecanie czy zrobienie kogoś za kogoś, co przyniesie nam wykorzystanie, manipulację, ale też i nieuczciwość, a to z automatu przyniesie nam ogromne straty, nad którą będziemy ubolewać. Aby tego uniknąć, zwracajcie proszę uwagę, co podpisujecie, komu powierzacie swoje pieniądze, czy swoje interesy, swój biznes, na kim możecie polegać, komu możecie zaufać, a komu nie. Wasza intuicja w tym roku będzie Wam pięknie podpowiadać, będziecie to czuć samym sobą, bo też aktywuje się ta duchowość, która o tym mówi. Więc zwracaj uwagę, czy oby na wszystko trzeba tutaj wydać te pieniądze, czy może jest coś, na co trzeba by je odpuścić. W efekcie bądź cierpliwy, bądź uważny, a wszystko się będzie układało dobrze i będzie w równowadze. Po raz kolejny efekt równowagi w tym roku. Także trochę się tam będzie działo, ale wygląda na dosyć spokojny rok, pomimo że trzeba go równoważyć pod każdym aspektem, w każdej sferze życia. Ale zobaczmy też jeszcze, przed czym uważać, przed czym nas ostrzega, co tutaj, na co mamy zwracać uwagę w tym roku.
Uwaga, trzeba zwrócić przede wszystkim na to, żeby nas ktoś nie oszukał, bo tak to wygląda, że będziemy wykorzystywani i oszukani przez zazdrość. Zazdrość kogoś nam, nawet i bliskiego, kogoś, kogo uważaliśmy za przyjaciela, czy kogoś, komu warto było zaufać. Uważać trzeba na naszą nerwowość, na naszą psychikę, bo zatracając się, czy to w inwestycje, w związki, czy w zdrowie, możemy pogubić naszą psychikę, co oznacza, że nasze nerwy pewnych aspektów nie wytrzymają, trzeba je będzie zaopiekować i zatroszczyć się nimi. Zwrócić trzeba uwagę na osoby trzecie w związkach. Mogą się pojawić osoby trzecie w waszych związkach. To jest na zasadzie nie, no u mnie nie, to niemożliwe. Oby tak było. Natomiast ten rok mówi, zwróć uwagę, czy w twoim związku wszystko jest w porządku, czy układa się tak, jak powinno, czy nic się nie zmieniło, czy nie zmieniło się zachowanie partnera, partnerki, męża, żony, czy tutaj wszystko jest w porządku. Bardziej te związki pokazują mi się zawarte z pracy, związanego z nauką, z pracą, z czymś poza domem, nie z gronem znajomych, których się spotykacie, ale z kimś spoza tego gronu. Więc nawet jadąc na szkolenie, trzeba zwracać uwagę, ale nie być obsesyjnie zazdrosnym, bo nie tędy droga. Natomiast tu mówią, uważaj, żebyś nie został zdradzony i wykorzystany. A co jeszcze takiego optymistycznego w tym roku, takiego bardzo, bardzo, czego się nie spodziewamy, a będzie. Co nas dobrego tutaj czeka, takiego pięknego? Przede wszystkim dużo działania, ogrom działania, miłość. U wielu z Was pojawi się miłość. Będziecie zastanawiać się i rozważać, czy przyjąć te uczucia, czy nie, ponieważ z wielu z Was było zranionych w związku. Jak mogę przyjąć, jak może mnie spotkać drugi raz to samo? Wielu z Was nie będzie mogło przyjąć, bo co moja rodzina na to powie? Co ja zrobię? Ale czy o to właśnie chodzi?
Warto zwrócić i przyjąć uczucia drugiej osoby. Pięknego czeka nas też czas spędzony z rodziną. Sytuacje, które macie do pozałatwiania z dokumentami, i to szczególnie tutaj chodzi o finanse, będą załatwione po Waszej myśli. Więc wszystkie dokumenty, które tutaj macie, jakieś sprawy, czy to notarialne, czy sądowe, czy jakiekolwiek inne, czy urzędowe, a były rozpoczęte w poprzednich latach, w tym roku 2024, zakończą się dla Was pozytywnie. Duża odporność, dużo energii, dużo siły. Natomiast na co zwrócić uwagę? Na ten krok, że u wielu z Was długo zastanawialiście się nad decyzją, czy odejść, czy zostać. Ta decyzja, kiedy było pierwsze zwątpienie, czy odejść, czy zostać, już została podjęta, ponieważ od lat czujecie się samotni i to pokazuje się w dobrej, dobrej sferze, dlatego że dla Was będzie to uwolnienie od tego ciężaru, który nosiliście, od tego poczucia osamotnienia, że nie byliście zrozumieni, że nikt Was tutaj w żaden sposób nie rozumiał, nie doceniał. Więc to jest czas, kiedy ten etap się u Was zakończy, a zacznie się nowy, który otworzy Was na świat. Za oknem właśnie mam fajerwerki. Nie wiem, czy będzie słychać, ale jest pięknie. Czyli dopełniło się. Z przytupem na nowy rok. Także, kochani, niech nam się wiedzie, niech nam się darzy, niech nas wspierają bogowie starzy. A ten nowy rok 2024 niech przyniesie nam wszystko to, co najlepsze, czyli otworzy nas na wszystkie możliwości, pozwoli nam słuchać i wykorzystać je dla dobra swojego i innych, nie szkodząc nikomu. A to zaowocuje obfitością w każdej sferze naszego życia. Niech nam się wiedzie.